Cześć, Marcin z tej strony. Dzisiaj chcę Wam pokazać, polecić jeden z moich trafionych zakupów budżetowych. Jest to piła Scheppach HS100S, piła stołowa, średnica tarczy 250 mm. Piła jednofazowa, czyli zasilana z 230 V, moc około 2 kW, 5000 obrotów na minutę, czyli taki w sumie standard. Jakie ta piła ma opcje, możecie się dowiedzieć na wielu innych filmikach. Powiem Wam tylko tyle, że mogę ją z czystym sumieniem polecić. Kosztuje ona coś koło 650 zł, tak na oko, bo ja ją kupiłem chyba za 680 zł ze zestawem tarcz. O tym za chwilę. Nie będę pokazywał Wam, jakie są nastawy, co ona może robić. Może, wiadomo, tarcza może pójść w góra, tarcza może pójść w dół i pod kątem. Tego Wam pokazywać nie będę, bo to, że tak powiem, zobaczycie na trylionie innych filmików w internecie. Powiem Wam tylko tyle, że obudowa jest plastikowa, to się możecie zdziwić, jak ją kupicie. Ale jest bardzo solidna, wystarczająca do takich domowych prac. Z tego co wiem, chyba maksymalna grubość cięcia materiału to jest jakieś 80 mm. To jest też w zupełności wystarczający. Ogólnie solidna konstrukcja, mimo że jest plastikowa i nogi są dość wiotkie, ale jak się to wszystko skręci, nawet tu można zobaczyć, że się gnie. Nogi są dość wiotkie, ale po wszystko po skręceniu naprawdę jest stabilne. Przede wszystkim trzyma, że tak powiem, poziom. Piłę tej konstrukcji spokojnie możecie kupić jeszcze taniej. Widziałem chyba już nawet niektóre sztuki bez zestawu tarcz za 400 chyba 50 czy coś pod 500 zł. Konstrukcja jest dokładnie identyczna, ale to były piły bezmarkowe, a ja, że tak powiem, podchodzę sceptycznie co do kupowania bezmarkowych chińskich produktów, gdyż z tym jest pewna loteria. Możecie trafić na sztukę, która jest bez zarzutu i będzie Wam służyć lata. Będzie Wam służyć lata, a możecie trafić taką sztukę, która po rozpakowaniu, że tak powiem, okaże się, że jest albo krzywe, albo coś uszkodzone, albo albo po prostu coś nie domaga, a z tego to powodu, że bardzo wiele chińskich marek ma, mimo że produkuje rzeczy markowe i produkuje rzeczy niemarkowe, to jest ta sama fabryka i wtedy dla markowych, że tak powiem, zamówień, czyli powiedzmy taki Scheppach, który jest teoretycznie niemiecką marką, kontrola jakości jest znacznie, znacznie bardziej rygorystyczna, a dla marki Huang Dongfang w zasadzie tej kontroli jakości nie ma, po prostu co wyjdzie z taśmy produkcyjnej, to wrzucają i wysyłają, mimo że teoretycznie piła jest identyczna, tak? Ok. To, że powiem Wam tak jeszcze, to, że ona jest zasilana z 230 V, ma swoje wady i ma swoje zalety. 2 kW, no to powiedzmy nie w każdym garażu takie gniazdko znajdziecie, żeby taką moc wyciągnąć. Z drugiej strony siła, też nie każdy ma siłę. Także są plusy i minusy takiego rozwiązania. Jedyne, czego w tej pile brakuje, to powiem Wam, że brakuje soft startu do silnika. Rozruchu. Zaraz jest potwornie, oczywiście potwornie głośno. Zaraz zobaczycie. Generalnie, jak zauważyliście, całą piłą aż szarpnęło podczas startu. No i to jest pewna wada. Oczywiście można sobie taki soft start dokupić i zainstalować samemu. Oczywiście wtedy tracicie gwarancję. Ok. Zawsze oczywiście używajcie z osłoną piły, nie używajcie piły bez osłony. To jest niebezpieczne. I na chwilę obecną to wszystko. Jeszcze parę słów o tarczach, bo to jest chyba najważniejsze. Parę słów na temat tarcz. To jest zestaw, oprócz tego, że tarcza była w zestawie standardowo 24 zęby, dostarczana jest z tą piłą, to jeszcze kupiłem taki zestaw 4 tarcz. 24 zęby, 40 zębów, 60 zębów oraz 80 zębów. Dlaczego? No, na wielu filmach, że tak powiem, autorzy pokazują, że ta piła tnie bardzo czysto, nawet na 24 zębach. Teoretycznie tak, teoretycznie nie. Mi się, że tak powiem, super czystego cięcia, takiego jak na filmach, nie udało uzyskać. No bo wiadomo, 24 zęby, w zależności od układu tych zębów. Gdzie to jest? O, spróbuję Wam pokazać. W zależności od układu tych zębów, ich tam kąta, nachylenia, coś tam, coś tam, takie różne rzeczy.
Dostajecie czystsze bądź mniej czyste cięcie. 24 zęby głównie nadają się, z tego co kojarzę, do zgrubnego cięcia, do tak zwanego rozdzielającego cięcia, a do precyzyjnego cięcia to już służą tarcze o większej ilości zębów. Dlatego w takowe się zaopatrzyłem. Próbowałem używać 80, to już jest naprawdę, że tak powiem, wyśrubowane. Czy wyśrubowane? Czy ja wiem, standardowa tarcza 80, raczej do materiałów twardych oraz precyzyjnych cięć. Możecie się zdziwić, że czasami można też przypalić ten materiał, bo gdyż no nie, jak mocno wciśniecie, że tak powiem, materiał w tarczę, to, że tak powiem, potrafi nawet, no może stanąć to nie, ale spowolnić na pewno obroty bardzo, gdyż no, ta tarcza nie zbiera tak grubego wióru jak ta, więc tutaj trzeba wolno ciąć, ale tutaj za to macie precyzyjne cięcie. No i, że tak powiem, to też jest do materiałów chyba twardych, tak? To taką widzę też znajdziecie na internecie. Ale generalnie polecam zaopatrzyć się w zestaw tarcz o różnej, że tak powiem, liczbie zębów, gdyż jedną tarczą, że tak powiem, wiele nie powołujecie, a szczególnie jeżeli chcecie ciąć precyzyjnie. Te tarcze naprawdę nie są drogie, tak jak mówiłem, ja chyba za piłę plus ten zestaw tarcz dałem 680 zł, więc to jest naprawdę niedużo. Moim zdaniem. Pewnie widziałem chyba podobny zestaw, żeby nie skłamać, za 550 zł, ale tak jak mówiłem, jest to niemarkowa piła. Szukałem, że tak powiem, marki, to nie mogłem znaleźć. No jakaś tam nazwa chińska, europejsko brzmiąca i tyle. Tu jeszcze powinna być taka, że taka powiem, przykładnica. No jest, no nie, jej nie mam oczywiście, znaczy w sensie ona jest w garażu. Tutaj jej nie mam. O, to jest przykład, jak mam takich pełno gałęzi z przycinki. No i wiadomo, to jest sosna, więc to pocięte zostało tak. To jest tarcza 24 zęby szła. Nawet można by mniejszy, znaczy tarczę o mniejszej ilości zębów. No ale to już, że powiem, specyficzne piły. No powiedzmy, no idzie ładnie. Najgrubszy chyba ciąłem taki, po prostu idzie wszystko jak masło. No i będę miał do tego, do pocięcia trochę dzisiaj.
Gałęzi. Po co tnę na takie małe kawałki? A, do opału pod kociołek żeliwny. Bo do kominka to się zupełnie nie nadaje. Używam, że tak powiem, do tego przyłbicy takiej od kosiarki, plus oczywiście na oczy okulary i nauszniki, że tak powiem. Ochrona słuchu, ochrona wzroku, no i czasami ochrona rąk też by się przydała, bo wiadomo, nie zawsze. Zawsze lepiej coś mieć na rękach niż nie mieć. Oczywiście też trzeba uważać, że jak będziecie robić bardzo precyzyjne rzeczy przy ostrzu, już tuż przy wirującej tarczy, no z tymi rękawiczkami nie zawsze to jest dobry pomysł, gdyż może Wam, że tak powiem, zaczepić, wciągnąć tą rękawiczkę i wtedy, że tak powiem, wypadek gotowy. Więc pamiętajcie, jeżeli macie rękawiczkę, to musi być ona dopasowana i z daleka od wirujących elementów. Tak samo na przykład przy wiertarce, jak operujecie też, przy szlifierce też uważajcie, jak robicie w rękawiczkach. Także okej, no mogę spokojnie tą, no solidne, tak jak widać, no. Ale, że tak powiem, o, jest bardzo lekka, ale naprawdę zobaczcie, jest stabilna, tak? Mimo że tu, że tak powiem, ten element jest wiotki, to generalnie piła jest stabilna i spokojnie można na niej pracować. Także polecam piła Scheppach HS100S. Inne filmy, że tak powiem, innych autorów pokazują Wam dokładnie, co ta piła potrafi. Także polecam inne materiały innych twórców, a ja Wam ją polecam. Trzymajcie się, cześć.